Tegoroczny kongres spotyka nas w czasie szczególnym. Przypomnę, że jesteśmy po okresie pandemii, w czasie, kiedy trwa rosyjska agresja na Ukrainę. My mamy rozmawiać o nowych technologiach, o sytuacji gospodarczej, o sytuacji społecznej. Nad tym wszystkim idea ESG, coś, co jest bliskie dzisiejszemu biznesowi. Można powiedzieć, że ciężko rozmawiać właśnie na temat tego, co ma się wydarzyć w gospodarce, kiedy dzisiejsze czasy cechuje duża niepewność. Natomiast uważam, że nawet ta sytuacja nie zwalnia nas z myślenia o tym, jak powinna wyglądać przyszłość w polskich przedsiębiorstwach, w polskich firmach, w ich miejscu na arenie międzynarodowej, jakie trendy w rozwoju firmy powinny dominować. I oczywiście tutaj jako pracodawcy Rzeczypospolitej zwracamy szczególną uwagę na ESG, czyli z jednej strony zmiana, w tym zmiana technologiczna, która służy w naszej ocenie również postępowi, jeżeli chodzi o udział ekologii w naszej działalności, czyli to, co robimy, musi być odpowiedzialne nie tylko społecznie w tym wąskim znaczeniu tego słowa, ale odpowiedzialne społecznie w znaczeniu szerokim, czyli musimy dzisiaj, planując funkcjonowanie naszych firm, musimy myśleć o przyszłości. To nie jest też tak, że to jest moda czy aktualnie obowiązujący trend. To jest coś, co poniekąd wymusza na nas postawa innych, dojrzalszych firm, dojrzalszych gospodarek. Jeżeli nie będziemy odpowiedzialni ekologicznie, jeżeli ESG nie będzie w DNA naszych firm jako organizmów, utracimy na naszej konkurencyjności. Dzisiaj klient jest klientem świadomym, więc jeżeli świadczymy usługi czy produkujemy dany produkt, dany towar, musimy mieć w tyle głowy, że konsument w sposób bardzo prosty może sprawdzić, czy przy produkcji danego towaru, czy przy świadczeniu danej usługi stosowaliśmy się tym, co wpisane jest w ESG. Świadomość to coś, czego dzisiaj szczególnie potrzebujemy jako przedsiębiorcy. Po pierwsze świadomość tego, w jakiej sytuacji gospodarczej się znajdujemy. Wiele rzeczy nie możemy przewidzieć, ale tak powiedziałem, budując rozwój naszych firm, musimy mieć na myśli, musimy mieć w naszej konstytucji prowadzenia biznesu właśnie to, w jaki sposób tworzymy, w jaki sposób produkujemy.
Rynek bardzo szybko to zweryfikuje. Jeżeli na to nałożymy obowiązki, jakie na nas będą nakładane, chociażby w postaci regulacji na poziomie europejskim, gdzie raportowanie ESG staje się coraz bardziej kluczowe, za chwilę obowiązkowe, no nie możemy od tego uciekać, musimy stawić temu czoła, musimy iść w tym głównym nurcie, jakim idzie dzisiaj Europa, bowiem ambicją polskich firm nie jest pozostawanie na naszym rodzimym podwórku, ale myślimy bardzo często i coraz odważniej o ekspansji międzynarodowej. Więc żeby sobie poradzić na tym rynku, który jest bardzo mocno dzisiaj międzynarodowy, coraz bardziej otwarty, musimy na te wszystkie pytania znać odpowiedzi i musimy to programować w naszym bieżącym funkcjonowaniu.